Jeszcze nie jest północ, ale już zaczęliśmy pracę nad galą finałową konkursu Designers Play Sustain.
Plan produkcyjny to cała noc montaży. Zaczęliśmy od wywożenia i wyładunku światła, potem wchodzi scenografia.
To rusztowanie będzie wspierać bardzo duże ekrany LEDowe.
To będzie tak, 2 i 3. Tak.
To jest przewodni motyw tej kolekcji, więc tak z taką siłą i z powerem.
I uwaga dziewczyny, jak one obydwie staną na tej pozycji, to wy spróbujecie razem ruszyć i dojść tutaj do linii, dobra?
W tym momencie trwają obrady jury. Chodźcie, ich podejrzymy.
Na każdym wieszaczku jest imię i nazwisko projektanta, tak, i zdjęcie kolekcji.
No nie, trochę jest stresu. Jest.
Dobra, uwaga, liczę. Muzyka i wideo. 3, 2, 1, go.